Linuks Fedora dodatkowe aplety do panelu. Pokażę tutaj cztery dodatkowe aplety, tak wyrywkowo wybrałem, co znalazłem, które możemy sobie dorzucić do panelu górnego, bądź panel górny, bądź panel dolny. Tak jak wspomniałem, będą to cztery aplety. Będzie aplet monitor sieci, wyświetlający informacje o ruchu właśnie w sieci, czyli takim, z jaką prędkością pobieramy coś z sieci, wysyłamy pliki. Drugi dodatek to jest aplet muzyczny. Będziemy mogli sterować odtwarzaczem audio czy wideo, sobie zmieniać utwory, będzie wyświetlało nam się okienko, w którym będzie tytuł utworu i czas. Aplet szuflada, taki prosty aplet, można tam wrzucać sobie skróty często używane przez nas. I aplet przeglądarka plików wygląda w ten sposób, tak jak menu nasze, tylko że zawartość jego będzie naszym folderem domowym. To wcześniej sobie zainstalowałem dzisiaj, gdyż czasu za wiele nie posiadam. A punkt pierwszy, aplet monitora sieci. Mamy tutaj polecenie GNOME Applet NetSpeed. Żeby go dodać po zainstalowaniu, czyli klikamy prawym na panel i to będzie się nazywało monitor sieci. To jest ten aplet, jeżeli go zainstalujemy, on tutaj będzie dodany. No i wygląda w ten sposób. Mamy tutaj download i upload. Mamy tutaj szczegóły, jakie urządzenie sieciowe ma śledzić. Możemy sobie tutaj troszeczkę jego skonfigurować na aplet pod siebie. To jest jeden aplet, który tutaj przedstawiłem. Drugi aplet to jest aplet muzyczny, tak jak wspomniałem. Mamy tutaj polecenie, jako root go oczywiście wydajemy i instalujemy. GNOME Applet Music. Nazywa się aplet muzyczny. Tak ten dodatek wygląda w ten sposób. Klikamy przed preferencje. Klikamy wtyczki. Tutaj wybieramy sobie, jakie odtwarzacze ma nam przejmować i obsługiwać. Ja tak standardowo Audaciousa używam. Klikając nawet na tę ikonkę, wtedy nam się aplikacja włączy. To wygląda tak. Klikamy na tę ikonkę, czy włączamy sobie osobno ten odtwarzacz, to już coś takiego nam wyskoczy. Mamy podany właśnie tytuł piosenki. Tutaj nam leci.
Czas, no i możemy sobie te utwory zmieniać tutaj strzałkami. Bardzo przyjazna rzecz. Klikając na dymek znika nam. To by było na tyle z tym apletem. Muszę go usuwać, gdyż mi nie starcza już tutaj miejsca w tej chwili. Aplet szuflada. On standardowo jest już tutaj dorzucony. Wygląda w ten sposób. Szufladę dodajemy. Nie ma zawartości. Robimy w ten sposób, że na przykład przeciągamy po prostu ikonę tutaj. Nie wyszło. W tej chwili, jeżeli nagrywam prezentację, nie mogę tego zrobić, dzieje coś się tutaj z obrazem, ale jeżeli przeciągniecie, to ta ikona tutaj Wam wpadnie i możecie sobie tak dodawać. No i one, tak jak widzicie, tutaj jest na obrazku. I po kliknięciu szuflady, tak jak to chcieli otworzyć szufladę, klikamy na szufladę, ona nam się otwiera. Klikamy sobie jakąś ikonkę. Potem jeżeli chcemy zamknąć tą szufladę, to klikamy ją ponownie i ona nam się zamyka. Dobiegam tu do końca, pokażę jeszcze jeden aplet. Jest to aplet przeglądarki plików. Nazywa się File Browser. Klikamy, klikamy dodaj. Tak jak wspomniałem, przypomina nam zwykłe menu systemowe. Tutaj wygląda w ten sposób. Coś tam nam się otwiera. Możemy wybrać sobie zdjęcia czy filmy. One nam się otworzą w ten sposób bezpośrednio. To by było na tyle w związku właśnie z dodatkowymi apletami, poniekąd jakimiś, które wybrałem, aby dzisiaj Wam zaprezentować.